Na tym filmiku pokażę, jak można dodać do siebie trzy liczby. Pierwsza liczba wynosi osiemdziesiąt sześć, kolejna będzie miała wartość na przykład czterdzieści siedem i cztery jest na końcu. Można powiedzieć, że w tym zadaniu możemy dodać do siebie, tak jak jest po kolei, ta liczba plus ta i na końcu do wyniku dodawania tych dwóch liczb dodać cztery, ale w matematyce mamy przemienność, a więc ta liczba może być zwiększona o tą i dopiero wynik dodawania tych dwóch liczb może być zwiększony o wynik tej liczby. I ten pomysł jest jakby bardziej taki przejrzysty, ponieważ możemy zauważyć, że ta szóstka z czwórką ma taki związek, że razem dadzą nam dziesięć, a więc zamiast osiemdziesiąt sześć będziemy mieć prawdopodobnie dziewięćdziesiąt. Ale żeby łatwiej nam było, zmieńmy najpierw kolejność tych liczb, czyli jest osiemdziesiąt sześć, dodamy sobie cztery i czterdzieści siedem zapiszemy sobie na końcu. Dlaczego tak? Bo można, bo w matematyce jest przemienność, czyli kolejność w dodawaniu akurat w dodawaniu nie ma znaczenia. I teraz możemy dodać do siebie te dwie liczby razem. osiemdziesiąt sześć plus cztery daje nam dziewięćdziesiąt. Dodamy do tego czterdzieści siedem i możemy powiedzieć, że dziewięćdziesiąt plus czterdzieści i plus siedem, ponieważ my możemy powiedzieć zawsze, że czterdzieści siedem to jest czterdzieści plus siedem, czyli to równa się temu. I jeżeli komuś jeszcze jest potrzeba, może zauważyć, że dziewiątka i czwórka dadzą nam trzynaście, a obie liczby mają zero, więc dziewięć plus cztery to jest trzynaście, obie liczby mają jeszcze zero i dodajemy siedem. Razem będzie sto trzydzieści siedem.